Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie praktycznie kontynuacja tego, co było w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu robiliśmy stoły, blaty. W tym tygodniu również robimy praktycznie to samo. Z tego względu, że zbliża się okres świąteczny, Wigilia. Każdy, kto ma nowy dom, chciałby zjeść tą Wigilię przy nowym, pięknym stole. Dlatego takie osoby się do nas zwracają. I nie ukrywam, tej pracy związanej właśnie ze stołami jest w tym okresie naprawdę dużo. W zeszłym tygodniu było to 5, w tym tygodniu jest to aż 7, dodatkowo stolik kawowy, więc jest co robić. Część blatów, które musimy wykonać w tym tygodniu są już sklejone, więc zostało tak naprawdę tylko i wyłącznie je zaszpachlować, obrobić, później pokryć je woskiem twardym. Niektóre jeszcze mają wzmocnienia od spodu, z tego względu, że są naprawdę duże. Jedna sztuka jest nawet taka 3-metrowa, potężny blat, 3 metry na 120, więc naprawdę kawał stołu. I dodatkowo stolik kawowy, taki standardowy z naszej oferty, z naszej strony kverko.pl. Więc cóż, nie ma na co czekać, trzeba zabrać się za pracę. Ale zanim zobaczycie relację z tego tygodnia, co się w tym tygodniu wydarzyło, to jeszcze odpowiedź dla mojego widza, który się pytał, jaka jest końcówka, w jaki sposób łączę szlifierkę Mirkę z odkurzaczem Boscha. Więc tak, tutaj jest standardowa końcówka od Boscha, taka jaka była przy odkurzaczu. Ona jest odpinana, bo możecie tutaj wpinać różne rzeczy. Ok, czyli mamy ją zapiętą i tutaj po prostu to wszystko tutaj jedno do drugiego pasuje bez żadnej przejściówki. Wszystko jest ok. Ściągamy, ściągamy i zakładamy. Więc troszeczkę mnie zdziwiło to pytanie, jaka tutaj jest ta przejściówka, bo odpowiedź jest prosta, nie ma żadnej przejściówki.
Mamy koniec tygodnia i powiem Wam szczerze, już wystarczy. To były naprawdę bardzo ciężkie 2 tygodnie. W zeszłym tygodniu zrobiliśmy 5 stołów, w tym tygodniu zrobiliśmy 7 stołów i jeszcze dodatkowo stolik kawowy. Po drodze był jeszcze transport po Wrocławiu, Poznaniu, Łodzi, także to były skomplikowane 2 tygodnie, ale jak widać efekt jest, przynajmniej jak dla mnie, Bardzo, bardzo dobry. Wszystkie blaty fajnie wyszły. Zostało nam tak naprawdę przykręcenie nóg. W przyszłym tygodniu będziemy je powolutku rozwozić po klientach, tak żeby każda osoba, która u nas zamówiła stół, dostała swój stół jeszcze przed świętami. A tak naprawdę jeszcze przed świętami czeka nas jeden montaż schodów, więc nie zwalniamy. Robimy to coraz szybciej, coraz sprawniej, coraz lepiej, mam nadzieję. I mam nadzieję też że również, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, proszę o łapkę w górę, proszę o komentarz i widzimy się już w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!